Siema, ja jestem Mikelele, a to kolejny odcinek z Assassin's Creed Mirage. W dzisiejszym odcinku myślę, że skończymy ostatnią bagdadzką opowieść. Znajduje się właśnie w północnej części mapy. Tutaj jest taka wioska ukryta. Wioska Ukbara. I ona się tutaj znajduje, a tu mamy koliste miasto. Z kawałek drogi tutaj był, żeby się dostać. To chodźmy zobaczyć, co tutaj mają przygotowane dla nas.
Door will be the death of me, I swear.
No, skacz Basim. Po drzewach, trochę jak w Assassin's Creed 3.
Open! I will have what is mine.
Okej, nie może dostać się do domu.
What are you gawking at?
You sound like someone in need of help.
I will take it when I can.
Then I shall offer it. What is the problem?
This house belonged to my mother before she passed away. It holds an object of great value. A treasure, you might say.
A treasure?
Ha! Suddenly he's all ears!
Treasure intrigues me, but it does not rule my heart, nor my ears.
Pewny jesteś? Może jednak trochę?
Anyway, unless I find a way inside, the treasure is lost forever.
As a child, I was quite the treasure hunter. Now is as good a time as any to renew that interest.
For a fee? So be it. After the job is complete.
Where exactly will I find this treasure?
My mother, a potter by trade, hid it inside a blue lusterware amphora.
Lusterware? That is a treasure in itself.
After her death, my grief was great, and I could not bring myself to enter the house and claim my birthright. Now I return only to find the place has sunk. Please, bring me what is mine.
Your birthright shall be restored.
Swoją drogą, ten strój, który teraz mamy na sobie, dostaliśmy od jak to się nazywa? Od Darwisa. Strasznie mi się podoba. Mam wrażenie, że naprawdę dobrze pasuje do klimatu tej gry. Dobra. Jak tutaj się dostać? Widzę, że ta wioska jest podmokła cała. Może gdzieś od tej strony? Wydaje mi się, bo dużo było takich ujęć na wodę, jak widzieliście. To będzie trzeba gdzieś tutaj zanurkować. Nie z tej strony. Może tutaj z tej. Bo tych krat się nie zmieści. No nie. Zobaczmy tutaj. W ogóle tutaj jest więcej domostw takich. Widzicie? Więcej rzeczy pod wodą. Te bąbelki sugerują, jakbyśmy mogli oddychać tutaj pod wodą. Zgadza się? Tak. A nie.
To jednak nie wiem, co te bąbelki mają sugerować. Dobra. Tutaj mamy wejście, tylko wiecie co? Złapię jeszcze oddech. Dobra, i nurkujemy. Już znaleźliśmy. Tędy się tutaj wchodzi. Leć, Basim, a raczej płyń. W Assassin Odyssey fajnie były te ruiny podwodne zrobione. Bardzo przyjemnie się eksplorowało. No, oprócz tych z rekinami. Dobra. Jesteśmy.
Hopefully the damp has not damaged the treasure.
Kurde, coś tu tak zielono aż. Gdzie jest ta... Tam jest, okej. Co? Zniszczymy te dzbanki. Tylko żeby tego nie uszkodzić jednego. Dobra. Fajnie, że jest pełno dzbanków, więc wyjaśniono, że była garncarką.
Here is the amphora. No way to open it other than to break it. Whatever it contains must be of great value.
Dobra. Zobacz, mam twój dzbanek. Otwórz drzwi. Bierz dzbanek, Basim. Gdzie ona się podziała?
Have you found the amphora yet?
Co, ty tak daleko poszłaś? Jasne, że mam. Proszę.
So much for your mother's hard work.
<laughs> Spodziewałem się, że rzuci tym. Co ty tam wyjęłaś stamtąd? No, odpowiesz mi? Co ciekawego masz? Porozmawiaj.
And since when was a lump of copper considered a great treasure?
Your ignorance betrays you. With this copper, I will make 100 lusterware vases. Now, here is your fee. And a little extra for not running off with my treasure when you had the chance.
No to taka sobie. Tak szczerze. No dobra. Powinniśmy dostać chyba kolejny punkt umiejętności. O, drachmy. W ogóle cierpię na brak sztonów kupieckich, więc pewnie zrobimy kilka misji pobocznych. Dobra, nie dostaliśmy punktu umiejętności, ale mamy ich 7, więc może wykorzystajmy część. Tutaj pójdziemy w to drzewko ducha. Czyli tak, odblokujmy atak z powietrza i przyspieszone ładowanie skupienia. Dobra, brakuje nam jeszcze 4 i 3, 7 punktów umiejętności gdzieś do zdobycia. Podejrzewam, że one też będą z... Chociaż może nam trochę da zadanie główne później. Dobra, mniejsza. Mamy wszystkie fragmenty dla Nihal, więc może zacznijmy to śledzić. Znajdź ukryte miejsce. Czy ona mi pokaże to ukryte miejsce, czy nie?
No. Znajduje się na północ od wydm Arak. No, coś tam od wydm na A. Tylko gdzie są te wydmy? Tu są wydmy. Czyli tak jak myślałem, to będzie to miejsce. Więc chodźmy. Jesteśmy na miejscu. Tutaj jest jakaś notatka. O, to może być użyteczne. Co tutaj jest napisane? Przeczytaj. List od Algula. O proszę, to jest pierwszy cel, który wyeliminowaliśmy. Potrzebujemy więcej robotników na południu. Wstrzymaj wszelkie prace wydobywcze i sprowadź do mnie kogo masz. Jak najszybciej się da, dopóki nie znajdzie sposobu na dostanie się do komnaty pod oazą. Odłamki nie mogą pozostać niestrzeżone. Taben będą nosili je cały czas przy sobie. Twój brat w zakonie. Okej, czyli widzicie,
What do you see, Enkidu?
te odłamki oni cały czas nosili przy sobie, a my je cały czas wykradaliśmy. No, Enkidu, proszę, znajdź to tu gdzieś. Dobra. Chodźmy zobaczyć. O Jezus, znów się nie połam Basim. <clears throat> Pójdźmy tutaj zobaczyć. Co jest? To są normalnie strażnicy. Tego to się nie spodziewałem. Chodziłem zawsze tędy i tutaj pusto było przy tej oazie. To jest kolejna notatka. Możemy sobie ją przeczytać. Tylko tak, żeby mnie nie zauważyli. List od Algula. Potrzebuję więcej robotników. Okej, to jest ten sam list. Bez sensu. Znajduję się na list od Algula. Okej. I co? Chyba trzeba wstrzymać oddech. Aby rekinów nie było. Dobra, płyń Basim. Dzisiaj, kurde, dużo pływania w odcinku. To zabawne, bo przez całą let's play to może raz byliśmy w wodzie. Zbierz. Okej. Liczyłem na sztona, najlepiej kupieckiego. Kurde, czy ja dopłynę? To ja bym się... Połowa powietrza zużyła. Dobra, jest. No i widzicie, możecie poznawać lub nie, ale tu już są fragmenty cywilizacji Isu. Chodźmy tutaj do góry. Jakieś skarby tutaj może? Niekoniecznie. O, ładnie skoczył. O, pająki. O. Czy ja potrzebuję pochodnia? Tak mi się wydaje, że pochodnią bym mógł to zniszczyć. O, dobra, wystarczyło wyciągnąć ją w rękę. No, przeciskaj się. Ciekawe, czy jakaś walka z pająkiem będzie.
W Origins, chyba w dodatku, mogliśmy walczyć z
What magic is this?
takimi jakimiś potworami.
Surely there is a way to diminish it.
Dobra, tu się znajdują trzy ostatnie skrzynie. I teraz za te odłamki możemy sobie odblokować strój. Umieść dwa odłamki.
Excellent. The shards work.
I proszę, mamy sztylet.
Perhaps I can use some more.
Dobra, otworzymy sobie wszystko, a potem obejrzymy. Tutaj trzy odłamki. Proszę, mieczywko. Poproszę taki mieczyk. Nie przeczytam jego nazwy. Dobra, i ostatnie 5. No, i tutaj zbroja. Tak. Odzienie Milada. No dobra, to w takim razie obejrzyjmy to, co tutaj zyskaliśmy. Dobra, zacznijmy od sztyletu. I sztylet mamy taki. Co piąte trafienie przywraca Basimowi 10% zdrowia. Fajne, tylko że widzicie, on jest większy, ma obrażenia defensywne. W sumie to tak jak ten mój obecny. Dobra. W sumie zobaczmy, jak on wygląda. Załóż go, Basim. No, taki futurystyczny. Mieczywko. Maksymalny poziom zdrowia spada o 50%, ale zadawane obrażenia wzrastają. Okej, i on też ma... Też jest taki bardziej defensywny mieczem, jak możecie zauważyć. Ten z kolei już byłby ofensywny, bo obrażenia po lewej stronie ma większe. O, a tutaj nowicjusza Alamutu jest bardziej wyrównany. I ten abbasyckich rycerzy. Dobra, załóżmy sobie, jak on wygląda. No, też taki. Taki o, bym powiedział. A strój? Dobra. Udane skrytobójstwo z powietrza wywołuje rozbłysk pioruna, który dezorientuje okolicznych gapiów w promieniu 15 metrów. Wygląda to tak. Przyznam wam się szczerze, akurat ten strój bardzo mi się nie podoba. I też nie jestem przekonany do jego jakby talentu, ukrytej mocy, więc tak się prezentuje. Jeszcze... A, poczekajcie, muszę strój zdjąć, żeby wam pokazać, jak się prezentuje na postaci. Tutaj przestań używać.
I tak by to się prezentowało na nas. No, jak dla mnie zbyt futurystycznie, tak za bardzo się jakby odróżnia od całego klimatu gry. Ale jeżeli ktoś lubi w ten sposób, to jak najbardziej jest taki do użycia. Wróćmy sobie do naszego odzienia ukrytego. I myślę, że moglibyśmy założyć jeszcze jeden strój. To jest strój, który mi się podobał, to poszukiwacza skarbów. Ale za rangę mistrza asasynów dostaliśmy jeszcze strój mistrza asasynów. Wygląda już tak jak typowy asasin. Proszę bardzo, jak się prezentuje. Myślę, że możemy taki ponosić trochę. Przejdźmy sobie do śledztwa. Czy wątek Nihal jest już skończony? A, coś mi tutaj przylagowało grę. Tutaj mam księgi do zwrócenia, ale to tam się udam, jak będę miał je wszystkie. Tutaj zlecenia chciałem zobaczyć. O, tu mam zadanie na sztony kupieckie, super. To jest to, czego właśnie potrzebuję. Śledźmy je. Świat i gdzie ono jest. Tutaj. Dobra, wiecie co? To ja tam udam się i widzimy się, jak będę w pobliżu. Jesteśmy już tutaj w pobliżu.
What do you see?
Niestety nie pokażę wam z Enkidu, bo mamy tutaj strzelca.
You must not fly there now, Enkidu.
Okej. Prośba zleceniodawcy to jest zabójstwo z użyciem otoczenia. Więc chętnie się posłuchamy tego. To teraz tak. Kogo my tutaj mamy? Może wabik tutaj rzucić i tą beczkę. Na pewno wejdziemy tutaj na górę. Wyeliminujemy tą jedną osobę. Okej. Tak, musimy poszukać, gdzie byśmy mogli tutaj z wykonaniem otoczenia kogoś zabić. Na pewno tego strzelca bym chciał się pozbyć. O, kurde. Dobra, umarł. Rozejrzyjmy się. Tam coś mamy do zebrania, ale to są chyba komponenty. No, na pewno tutaj beczka, ale czy coś jeszcze? To jest jedyna beczka? Dobra, już widzę. Tutaj są te worki do zrzucenia. Więc użyjmy wabika. Mam nadzieję, że oni przyjdą tam. O, idą już. Elegancko. <clears throat> Tylko jeden. No dobra, oby się udało. Już stoisz, dobra. Udało się?
Chyba nie? Czemu nie zaliczyło? Przecież to na pewno umarł od tego. Dziwna sprawa. Skoro to nie jest zabójstwo z użyciem otoczenia, to co jest? Czy on chce teraz dzwonić tutaj? Wróg? Wiecie co, to może jeszcze spróbujemy tego drugiego zabić przy użyciu wybuchowej beczki. Proszę. Podejdziesz tam? I nożyk do wybrania. No, to też mnie nie zalicza. Dziwne bardzo. W takim razie nie wiem, co jest zabójstwem przy pomocy... Dobra. Bambik jestem, bo ja mam zabić chyba tego handlarza perfumami otoczeniem. A trochę mi się skończyły już opcje do tego. Dobra, no trochę niewyraźnie było to opisane, przyznam szczerze. Dobra, przeskradajmy się w jakiś sposób tam. Bo jeżeli zrobimy za dużo hałasu, to też nam nie pomoże. No, da radę dorzucić do ciebie? Dobra. Rozpłynął się.
Hey.
O kurde, tu jeszcze ktoś był. Aż mi grę przycięło lekko. Dobra. Skradamy się. W ogóle nie wiem, jak to się dzieje, ale cały czas noże podnoszę. Aż mi się zrymowało. Dobra, i ciebie do zabicia.
The sky is safe once more, my friend.
Czy mam tutaj jakieś rzeczy z wykorzystaniem otoczenia w pobliżu? Czy to naprawdę polegało na tym, że musiałbym go wywabić tutaj aż? Kurde. Dobra, może gdzieś w środku będzie jeszcze jakaś beczka. Coś pokazałoby mi ją. No, to nic takiego nie widzę niestety. O! Nie. To wciąż nie to. No tak szukam jeszcze desperacko, ale nic z tym nie zrobię. Szkoda, przydałoby mi się więcej sztonów kupieckich. Na ciebie skrytobójstwo. Jest.
You have secured the merchandise?
O!
Nothing has been tampered with? Everything is locked up.
No, prawie zauważyli.
Keep your eyes open for anything suspicious.
Calm yourself.
Dobra, uciekaj na górę.
Professionals.
To jest ten kupiec.
I'm Ah, God! I was right! Someone is after me!
Dobra, to go zabijemy szybko. No, niestety, nie miałem jakby...
A bloody end to some bad happenings.
Coś kurczę, to ciężkie byłoby, bo musiałbym go cały czas jakby lurować. Dosyć dziwne zadanie, się przyznać. Dobra, czy coś tu mam do zebrania? Tam ewentualnie mogę sobie noże zebrać, ale chyba mam maksymalną ilość. Więc możemy stąd uciec. Dobra. Czekaj, Basim. Teraz tak, gdzie ja muszę się udać? Okej, po prostu mi przeleją sztony na konto. Mamy jeszcze jedno zadanie poboczne do wykonania. Ono jest tutaj. I ono da nam chyba jakiś mieczyk, więc szybka podróż. O, nie mogę tutaj szybkiej podróży użyć. No tak. Dobra, zejdź tu na dół i tutaj. Dobra, to widzimy się na miejscu. Zeskakujemy na dół. Ewentualnie też kradzieże kieszonkowe możemy porobić, żeby te sztony kupieckie znaleźć. Będę ich kilka potrzebował do moich przyszłych celów. Dobra. W czym mogę ci pomóc, panie handlarzu z bronią?
Beshi sent me. I am here to help you to safety.
I do not know you. Am I just meant to take you at your word?
Do you have a choice?
Słusznie, nie ma wyboru.
Fine. I know a way out of the city. And remember, I have eyes in the back of my head in case you plan to stab me from behind.
Mam trochę nadzieję, że jak wykonamy tą misję, to dostaniemy nowe misje poboczne.
To be met, preferably by you.
O, szton kupiecki, sztos. Okej, tutaj i tam na górze jest ktoś. No dobra. To tak, wejdźmy tutaj. I tu mamy jego mościa do załatwienia. Możemy na ciebie zeskoczyć. Cyk. Kurde, tamta woła teraz strażników. Ty podejdziesz też do tej beczki? Dobra. I skrytobójstwo.
The course is clear.
Dobra, wszyscy załatwieni. Tylko w ogień nie wbiegnij, gościu. Dobra, gdzie teraz? Masz coś przy sobie? O, masz. Zabawkowy posążek. Ole, wyrwał do przodu, patrzcie. Dobra, gdzie teraz? O, drzwi jak się przytulają, proszę.
There is trouble ahead.
Tu są następni, tak? Też trzech. Dobra, daj mi te rzeczy. Czemu tu jedna osoba w ogóle leży martwa? Dziwne rzeczy. Patrzcie, widzicie? Nie wiem, ja go nie zabijałem. Więc mają tu chyba zdrajcę w swoich szeregach. Dobra, ciebie zabijamy. Mamy tutaj cosik. O, drachmy. Czy dirhamy. No, dla mnie to będą drachmy już. Całą serię to były drachmy. Dobra, i rzucimy ci w głowę.
The course is clear.
Droga czysta, zapraszam. <laughs> Myślałem, że w drugą stronę poleci. Ale dziwnie oskryptowany. Dobra. No i już, jesteśmy poza miastem. To wystarczy? Czy gdzieś jeszcze? Dobra, pozbieramy jeszcze lucik po nim.
Got that one on the thigh from Talal's back.
Okej, nie kończy się misja, więc pewnie do 3 razy będzie. Okej, tutaj.
Have you known the rebels long?
Long enough to believe in their cause.
Nie bardzo rozumiem. O, pewnie tutaj jest zapas z amunicją. Tak? Nie, jednak się myliłem. Nie bardzo trochę rozumiem ten motyw z tymi medalionami na plecach.
Look, a threat to be met. Preferably by you.
Tu mamy 4. Ale wszystko można to załatwić nożami. Ciebie nożem.
I must get out of here.
Gdzieś tutaj widziałem dzbanek wybuchowy jest tam. Wiecie co? Ich też mógłbym nożami załatwić. Na przykład ciebie. Ktoś tu podejdzie. O, ty po prostu zwrócisz uwagę na mieszek na ziemi. I już został tylko on. O nie, no wróć tutaj. Gdzie ty uciekasz? Chodź tutaj. Na drugą stronę proszę. O, i już ładnie. I skrytobójstwo.
The course is clear.
Dobra, pozbieramy teraz rzeczy po nich. Myślałem, że te dzbanki uda mi się rzucić, ale... Jeszcze tu chyba będzie nóż. Tak, jest. No, gdzie dalej, panie kolego? Gdzieś tutaj, tam? Już chyba wystarczająco się odprowadziłem, co?
We're safe now.
You have my thanks and my trust.
A fine finish.
No dobra, wolałbym twoje trybiki. Dobra, elegancko. Ile dostaliśmy? Czy pokaże nam? No, pokażesz czy nie? Halo, proszę. Dobra, sprawdzę to po prostu w opcjach. Ekwipunek. O, teraz się przeskipowało tutaj. 45 komponentów. 192. Miecz Rustama. Ok. Jak ten miecz wygląda? Co on daje? Każdy kolejny atak zadaje plus 5 obrażeń. O, to nawet fajne. Widzicie, to jest typowo ofensywny już miecz. Tak samo jak ten. Dobra. Udajmy się teraz do kryjówki asasynów. Możemy iść do tej. Dobra, schodzimy na dół i zrobimy to, co nie udało mi się w poprzednim odcinku. Czyli proszę ulepszyć narzędzia.
Well met.
Witam, witam.
If it is sustenance you seek, you might check the board.
Your skills could surely aid me.
Here's what I have.
Dobra, pokaż, co tutaj masz. Wabiki. I tutaj, proszę bardzo, cyku, pyku. I mamy, o, narzędzie rzemieślnika. Groza czy fala uderzeniowa? Kurczę, jedno i drugie jest kiepskie. Ale dajmy falę uderzeniową.
Nothing else?
Tak, to już wszystko. W pełni ulepszone narzędzia.
I am in your debt.
Dzięki bardzo.
Farewell.
No to bywaj. Czy mam nowe zlecenia? O, dostaliśmy dwa. Na sztony kupieckie. To sobie zaakceptuję. I w przyszłym odcinku użyjemy tych sztonów. To też sobie na razie wezmę. Na wszelki wypadek. Przyjęto kilka zleceń. Ale myślę, że w tym odcinku to będzie wszystko. Jeżeli podobał Wam się odcinek, to zostawcie łapkę w górę, napiszcie komentarz i co? Ja się z Wami żegnam. Na razie, cześć!